Wykonanie podłogi. Zamierzamy zastosować samopoziomującą podłogę poliuretanową. To rozwiązanie posiada wiele zalet. Podłogi poliuretanowe są estetyczne i wygodne. Proces składa się z różnych etapów. Pierwszego dnia nałożymy podkład epoksydowy, drugiego dnia zostanie naniesiona poliuretanowa warstwa wyrównawcza, trzeciego dnia nałożymy poliuretanową posadzkę samopoziomującą, a w czwartym dniu wykończymy posadzkę warstwą lakieru wierzchniego. Dzień pierwszy. Aplikacja podkładu epoksydowego. Podczas pracy będziemy potrzebować primer BHH, składnik A i składnik B. Aby praca była łatwa i wydajna, dobrze jest zapewnić następujące narzędzia. Na początku pokryjemy podłogę podkładem. Wybieramy primer BHH, bezrozpuszczalnikowy dwuskładnikowy podkład epoksydowy, który jest najlepszym podkładem do jastrychów cementowych. Zużycie to około 125-150 gramów na metr kwadratowy. Przed nałożeniem podkładu podłoga powinna zostać wyrównana poprzez szlifowanie. Po szlifowaniu należy odkurzyć podłogę. Okoliczności. Idealna temperatura otoczenia to około 20 stopni Celsjusza i dotyczy to zastosowania dowolnej żywicy. Przed rozpoczęciem pracy warto zamknąć zasłony. Jeśli w pomieszczeniu nie ma zasłon, należy przykleić taśmę do okien i upewnić się, że jest wystarczająco dużo światła. Dodaj składnik B do składnika A i rozpocznij mieszanie. Podczas mieszania upewnij się, że mieszasz w środku wiadra i nie uderzasz o krawędzie. Mieszaj materiał przez około 2 minuty. Następnie przelej go do pustego wiadra i ponownie wymieszaj. Wlewając żywicę, upewnij się, że łączy się z ostatnią porcją żywicy. Po nałożeniu żywica musi utwardzać się przez około 12 godzin. Dzień drugi. Aplikacja warstwy wyrównawczej SLPU. Podczas pracy będziemy potrzebować żywicy SLPU, składnik A i składnik B.
Aby praca była łatwa i wydajna, dobrze jest zapewnić następujące narzędzia. Po 12 godzinach utwardzenia żywicy przystąpimy do nakładania warstwy wyrównawczej SLPU. Jest to dwuskładnikowa, bezrozpuszczalnikowa żywica poliuretanowa o właściwościach elastycznych. Ta powłoka wyrównawcza jest nakładana pod dowolny system posadzkowy Quartzline Poliuretan. Idealny do stropów z płyt kanałowych, jastrychów cementowych i tam, gdzie wymagana jest redukcja hałasu. Dodaj składnik B do składnika A i rozpocznij mieszanie. Podczas mieszania upewnij się, że mieszasz w środku wiadra i nie uderzasz o krawędzie. Mieszać materiał przez około 2 minuty. Następnie przelej zawartość do pustego wiadra i ponownie mieszaj przez około minutę. Wlewając żywicę, upewnij się, że łączy się z ostatnią wylaną porcją żywicy. Rozprowadź żywicę równomiernie w całym pomieszczeniu. Po nałożeniu żywicy materiał musi utwardzać się przez 8 godzin. Dzień trzeci. Aplikacja samopoziomującej posadzki poliuretanowej. Podczas pracy będziemy potrzebować SLPU UVNF, składnik A i składnik B. Aby praca była łatwa i wydajna, dobrze jest zapewnić następujące narzędzia. Trzeciego dnia aplikujemy samopoziomującą podłogę poliuretanową. Użyjemy SLPU UVNF, dwuskładnikowa, alifatyczna, elastyczna, samopoziomująca podłoga. To najlepsza opcja dla estetycznej podłogi. Dodaj składnik B do składnika A i rozpocznij mieszanie. Podczas mieszania upewnij się, że mieszasz w środku wiadra i nie uderzasz o krawędzie. Mieszaj materiał przez około 2 minuty. Następnie przelej zawartość do pustego wiadra i ponownie wymieszaj. Wlewając żywicę, upewnij się, że łączy się z ostatnią wylaną porcją żywicy. W przypadku tej podłogi postanowiliśmy posypać ją kolorowymi płatkami, aby uzyskać dekoracyjny wygląd. Jest to opcjonalne. Ważne jest, aby dekoracyjne płatki rozłożyć równomiernie w całym pomieszczeniu, aby uzyskać jak najlepszy efekt. Po nałożeniu żywica musi utwardzać się przez 12 godzin. Dzień czwarty. Nakładanie lakieru nawierzchniowego, satynowego.
Podczas pracy będziemy potrzebować lakieru PU SG NF Satin Gloss, składnik A i składnik B. Aby praca była łatwa i wydajna, dobrze jest zapewnić następujące narzędzia. Ostatnim krokiem jest nałożenie lakieru nawierzchniowego. Dziś używamy PU SG NF Satin Gloss. Elastyczna powłoka poliuretanowa na bazie wody o satynowym połysku ma za zadanie ochronę podłogi. Podczas mieszania upewnij się, że mieszasz w środku wiadra i nie uderzasz o krawędzie. Mieszaj materiał przez około 2 minuty. Przelej do pustego wiadra i ponownie wymieszaj. Po nałożeniu warstwy nawierzchniowej zalecamy pozostawienie podłogi do utwardzenia przez co najmniej 48 godzin. Tak wygląda podłoga po 24 godzinach od nałożenia. A tak wygląda w pełni ukończone laboratorium, w którym realizowaliśmy samopoziomującą podłogę poliuretanową.